Cześć! Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku założymy sobie panel 2 DIN. Tutaj są potrzebne do tego rzeczy. No to co, bez przedłużania, bierzemy się za otwieranie. Jak widzicie, mamy panel 2 DIN z klimatronikiem. Z tego, co rozmawiałem z tym sprzedającym, to nie ma zapalniczki i popielniczki, ale mam nadzieję, że będzie pasowało z tego 1 DIN. Robię to pierwszy raz, nigdy nawet nie patrzyłem w internecie, jak to się wymienia, ale mam nadzieję, że sobie poradzimy. Na pewno gałkę musimy ściągnąć. Musimy albo nie musimy. Tu już widzę kombinowane, chyba. Prawdopodobnie blachowkręty ktoś zamontował. Dobra. To chyba gąbeczkę też wyciągniemy. Próbujemy to jakoś wyciągnąć. Tutaj mamy śrubeczki na dole, nie wiem, czy będzie widać. Jest ciemno, gdzieś tutaj. Dobra, biorę klucz i to wykręcam. Mamy klucz. Odkręcamy. O Jezu, jak siedzi. Coś pękło, nie wiem co.
Co jest? Grzechotka się rozwaliła. Nie no, działa. Klucz ten. O, puściło. Śrubki nie bardzo wyciągniemy. A może? A, nie wyciągniemy, uciekła mi. <laughs> Teraz z tyłu. Lecimy kolejne śrubki z tyłu. Tu jest jedna, nie wiem, czy cokolwiek będzie widać. Mam nadzieję, że tak. Coś tam poluzowało. O, idzie, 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 idzie. Dobra. Jedna odkręcona. Tutaj, jak widzicie, już było kombinowane. Ktoś to źle założył. No ale z tym sobie poradzimy. Po prostu urwiemy to. O ile dam radę. O. Tak to się robi. <laughs> O. Kilka elementów mniej, ale dostęp od razu lepszy. Nie wiem, po co tak mocno ktoś to dokręcał. No ale dobra, poradzimy sobie. Kolejna śrubka, trzecia. Rusza nam się. Wyjdzie nam to tak? Chyba nie bardzo. <coughs> Tutaj jeszcze jest jedna śrubka. Postaram się ją odkręcić. No kurde. Nie dostanę tym. Muszę zwykły klucz. Zwykłą trzynasteczkę. Tak, tylko tak się składa, że nie mam zwykłej trzynasteczki. <laughs> Także <laughs> próbujemy czternastką.
Aha, 14 nie będzie. To musimy sobie radzić tym. Chyba że... O! Rusza nam się. O kurde, to może zejdzie tak. Ty, wszystko nam się rusza. Ciekawy będzie ten odcinek, wam powiem. No i dobra. O, <laughs> coś takiego wyszło. Mało ważne. Jakieś śrubki? Czy co? Jesteśmy blisko, a zarazem bardzo daleko. Może wyciągnę to dziadostwo od ustawiania szyb. Od ustawiania lusterek, a nie szyb. Zobaczcie, jaki bajer. To się jeszcze przyda. O! <laughs> Albo... Nie, chyba żeśmy nic nie urwali. I teraz spróbuję bez wyciągania tego wyciągnąć to. Tylko pytanie, jak tu się to trzyma. Ups. A nie no, ja tak chciałem. Tak miało być. Ale się nic nie urwało. <laughs> Co tu mamy teraz? Są tu jakieś śrubki. Może te trzymają. Próbujmy je odkręcić. Odkręcamy te dwie. Zobaczymy, czy to nam przeszkadzało. Ty, coś się nie chcą odkręcić. A, to to się odkręciło. No to w sumie dobrze, chyba tak chciałem. Kręcimy dalej. A może to się urwało? Albo było urwane. Tak wygląda. No. To nam... Ty, ale czego nam to tak dziwnie wyszło?
Może być ciekawie. Kurde. Jest! Jest! Udało się. No to kręcimy dalej. Wszystko po kolei. W sumie? Może to odkręcę i wyjdzie. Są takie dwie śrubki. Jedna. O, druga. O tak, tak, te dwie trzymają. Na pewno te dwie trzymają. To jest 2000 rok. Ja nie wiem, czy 2000 rocznik nie miał już oryginalnie dwudinki. Chyba że po prostu nie każdy. O. Udało się. Coś popękało. Ale i też udało się wyciągnąć ten panel. O kurczę. Jak to teraz przełożyć? O kurczę. Może być lekki problem. Próbujemy odwiązać te kabelki. Nic nam to nie da. Aha, bo tu są połączone. Przełącznik od gazu wyrwałem. Tu był połączony. Potem sobie to jakoś plutuję. Teraz lecimy dalej. Zacznijmy może od pojemniczka na kubki. Jakoś tak to powinno wyjść.
O, idzie. Jest. O, kostka się sama wypiała. Lecimy dalej. O, zaślepka. To nam wyjdzie? Wyszło. Dobra. Przycisk wyciągnięty. Jeszcze awaryjne. Awaryjne, awaryjne jakoś. Jakoś trzeba wyciągnąć. O, coś wychodzi, ale nie wiem co. Nie. Nie wychodzi. To może całe ma wyjść? Całe ma wyjść, pewnie, że tak. Pyk. Wyszło całe. I kosteczka. Przycisk wyciągnięty. Kostkę cofniemy w tył. Co nam tu jeszcze zostało? Mnóstwo innych kabli. Z tyłu. Tak to wygląda. Tutaj mamy jedną kostkę. Pyk. Drugą kostkę. Chyba się... Nie, nie pomylimy się. I trzecią kostkę. O. I jeszcze tu kilka kosteczek. Do klimatronika. Nie bardzo chce to wyjść. A nie, jeszcze tutaj jest druga kostka, taka sama. To od grzanych foteli. I ten klimatronik. To jakoś wyciągnąć. Zrobimy tak, że chyba odkręcimy sobie klimatronik. Będzie po prostu prościej wypiąć te kostki. Tutaj mamy klucz. Jedna śrubka. Druga jest tutaj nad popielniczką. I trzecia tutaj, obok, po drugiej stronie. Czwartej nie było na górze.
O, jest klimatronik. O, popielniczka wypadła. Widzicie, już bliżej niż dalej. Strasznie ograniczony dostęp tutaj jest do wszystkiego. A, tutaj się wciska. Na boku. O. I po kolei powinno wszystko się wypiąć. Tadan! Klimatronik wypięty. No i w zasadzie cały tunel. W zasadzie cały tunel też już wychodzi. Tylko jeszcze sobie zrobimy sobie jedną rzecz. Wyciągniemy sobie tutaj te mocowania. To są mocowania na te przyciski, bo w tamtym widzę nie ma. Tu są takie uchwyciki, nie wiem, czy to będzie widać tutaj. Wkłada się śrubokręta i podważa się do górki. Do góry i powinno to wyjść. Powinno, ale czy wyjdzie? Wyjdzie. O, i mamy taką półeczkę. Dobra. Stary panel na bok i bierzemy się za nowy. <laughs>